Tuż przed Bożym Narodzeniem usłyszeliśmy bardzo smutną historię dwóch starych koni. Ich właścicielka obiecała je handlarzowi bydła, a teraz miały zostać zabite jeszcze przed świętami. Nasz weterynarz doktor Tomana opowiedział właścicielce o naszym azylu Samaria i powiedział jej, że w tym miejscu konie będą mogły żyć w spokoju, otoczone troską i opieką. Kobieta się wahała, ale w końcu zrezygnowała z pieniędzy i oddała nam zwierzęta za darmo. Czy to był tylko świąteczny gest, czy może naprawdę poruszyło ją serce? We wczesnych godzinach wigilijnych przekazaliśmy tym koniom wiadomości. Nie bójcie się już więcej. Witamy was w nowym życiu, tutaj, w Samarii. Nazwaliśmy je Cherubim i Wigilia. Te imiona będą przypominać nam o tym szczególnym dniu.